Niedawno mieliśmy okazję w gminie, w zasadzie blisko naszej gminy, gościć Marka Kamińskiego, który zmierzał do szlakiem Jakubowym do Santiago de Compostela. Nie minęło wiele czasu i mamy tutaj osobę, naśladowcę prawie, że jest ze mną młody człowiek. Bardzo proszę, przedstaw się, powiedz, gdzie zmierzasz i skąd taki pomysł.
No, ja nazywam się Szymon Olewniczak, jestem tutaj pielgrzymem na szlaku Jakubowym. Przemierzam go już 14. dzień. Może nie jestem aż tak bardzo ambitny jak Marek Kamiński. Moim celem jest tutaj Szczecin, no ale zawsze, zawsze to są jednak 3 tygodnie poza domem. Na pielgrzymkę wybrałem się właściwie w dwóch celach. Jednym właśnie religijnym, głównie tutaj w swojej intencji, jako że jestem jeszcze młody, to odkrycie powołania, co dla mnie w życiu będzie dobre, też za mojego brata, który maturę pisze w tym roku, żeby mu dobrze poszło i żeby też na studia się udał. No a dobre, a drugim moim tutaj celem było poznanie Pomorza, tutaj gdańskiego i zachodniego, które bardzo jest jakieś mi bliskie. Tutaj klimat Księstwa Pomorskiego jakoś do mnie bardzo przemawia. Zacząłem pielgrzymkę w Żukowie, gdzie mieszkam, więc można powiedzieć, wyszedłem z domu i idę. <laughs> Po drodze ludzie okazali się bardzo gościnni. Właściwie jeszcze ani razu z noclegiem nie miałem problemu. Głównie tutaj korzystałem właśnie z gościnności księży w lokalnych parafiach, ale też ze znajomych. Też trochę rodziny tutaj na Pomorzu Zachodnim. Mam dziadka w Sławnie, wujka w Koszalinie, to też okazało się pomocą. Do Szczecina zostało mi jeszcze dni 8. Jak dobrze pójdzie, to w piątek z rana mam <laughs> zamiar już pociągiem do Żukowa wrócić.
A w Szczecinie bezpośrednim celem jest jakie miejsce?
W Szczecinie bezpośrednim celem jest oczywiście Bazylika Świętego Jakuba. Pierwotnie miałem pomysł, żeby przemierzyć szlak tą inną ścieżką ze Szczecina, nie do Szczecina, tylko do Rostock w Niemczech. Ale jak chwilę się nad tym zastanowiłem, to doszedłem do wniosku, że Szczecin jest lepszy jako punkt docelowy właśnie ze względu tego i jakubowego charakteru.
No a poza tym Niemcy są mi obce, ja języka niemieckiego nie znam, więc na pewno byłoby sporo trudniej jakoś tam znaleźć nocleg darmowy, bo no nie ukrywam, tutaj <laughs> trzeba było trochę zaryzykować, bo w funduszu tak, żeby codziennie no, jak w jakiejś agroturystyce spać, to nie byłoby mnie stać.
Jasne. Pokazywałeś mi też taki dokument, paszport, tak? Może coś o tym powiesz?
<laughs> Coś w paszporcie?
Tak.
Przyjęło się, znaczy w dawniej średniowieczu takim znakiem przemierzania kolejnych etapów były plakietki metalowe. To się jeszcze ciągle zachowało, można znaleźć. Ja taką plakietkę mam jedną. Z Słupska. <laughs>
No to może tak.
Tutaj sanktuarium Świętego Józefa, no ale to straciło już na popularności.
Mhm.
Obecnie takim dokumentem potwierdzającym odbycie pielgrzymki jest właśnie paszport pielgrzyma, który można sobie samemu wydrukować i skleić, wydawany przez Polski Klub Camino de Santiago. Paszport dokumentuje etapy, które się pokonało. W samej Hiszpanii umożliwia skorzystanie z tanich noclegowni dla pielgrzymów. Tutaj u nas na Pomorzu bardziej jest takim dokumentem, który no, można potem pokazać i komuś potwierdzić, że faktycznie się przeszło tutaj bez oszustwa. Choć muszę przyznać, że wydaje mi się, że trochę mi pomógł dzisiejszego, znaczy wczorajszego dnia, jak nocowałem właśnie w Wrzosowie, to tak pomógł mi zdobyć zaufanie księdza, że faktycznie tutaj jestem pielgrzymem.
Czyli u księdza proboszcza we Wrzosowie, w naszym Wrzosowie, tak.
<laughs> We Wrzosowie, tak.
Jasne. A czy możesz powiedzieć, czym zajmujesz się lub czym będziesz się zajmował? Bo nie wiem, jesteś uczniem, studentem.
O. O.
<laughs>
No, obecnie jestem studentem właśnie informatyki na Politechnice Gdańskiej. To jest ciekawe z tą tutaj pielgrzymką. No, miałem taką sytuację w życiu, że właśnie jednego przedmiotu nie zaliczyłem. Zdarzyło mi się to w sumie po raz pierwszy. I to w taki głupi sposób. <laughs> Ale no w tym momencie przyszła taka refleksja, że może właśnie trzeba coś się wziąć lepiej, jakoś skupić w sobie. Też jestem harcerzem i miałem okazję być na pielgrzymce w Rzymie, tak jeszcze jakieś na kilka tygodni przed świętami, samolotowej. I tam właśnie rozmawiałem z moim skautmistrzem Jerzym Gachem. No już starsza osoba, bardzo doświadczona, bardzo go cenię. I On mi powiedział, że właśnie, żeby dojrzeć, żeby nabrać takiej męskości, to potrzebuję zrobić w życiu coś szalonego. Wybrać się, że na pewno mówił, masz w głowie coś takiego ci siedzi, co chciałeś zawsze zrobić, ale obawiałeś się. No i ja wtedy się nie zastanawiałem długo, bo właśnie przejście pomorską drogą było czymś takim. Więc właśnie postanowiłem wziąć urlop dziekański, ten przedmiot zaległy nadrobić, też w międzyczasie, pracę inżynierską napisać, <laughs> też się lepiej skupić na tym, ale przed tym właśnie jak zabiorę się za pracę, właśnie odbyć tą pielgrzymkę.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę, żeby te jeszcze pozostałe 8 dni minęły szczęśliwie.
Dziękuję.